Mąż pani Joanny, pan Piotr Raczyński. Zapraszamy tutaj pana Piotra.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem uczniem pana Anatola. Rozmawiałem z nim wiele godzin. W jaki sposób uzyskać cel, który jest celem, jednym z głównych celów tego spotkania, aby Anatol wszedł na ołtarze. I sobie napisałem coś takiego, że żeby kandydat został beatyfikowany, czy żeby został świętym, potrzebuje mieć jasno święte życie heroiczne. Heroiczność celów. To jest jasne. Wszystko mamy, dokumentacja jest. Wszystko mamy. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy jeszcze troszkę dopracować. Jakie ten kandydat zostawia po sobie cechy, jakie owoce zostawia. No, ja byłem wzruszony, jak ta pani z Olsztyna opowiadała o ratowaniu rolnictwa, o modlitwy, jak wyglądała jej droga, ile jerych zorganizowała. No moja żona naliczyła ich chyba 27, jak przed chwilą powiedziała. Też ich trochę mamy. I te owoce są. Warto by było, żebyśmy tu zawsze pamiętali o Zofii Szczur, która tych jerych rocznie potrafiła kilkadziesiąt zorganizować. Myśmy też w nich tych uczestniczyli, oczywiście nie we wszystkich, nie mieliśmy tyle sił ani możliwości. Ale jest jeszcze jeden element do tego, żeby dopełnić tego wszystkiego. I to jest nasza rola. To jest sprawa cudów. Oczywiście, jak zostałem dzisiaj poinformowany, to dopiero jak wszystko zostanie pozbierane, to formalnie będziemy wtedy jako promotorzy. Dobrze by było, żeby w czasie sympozjów na każdej ławce leżała modlitwa do Pana Boga przez Maryję, za stawiennictwem Pana Anatola, żeby się modlić.
O to, co nie udaje nam się pomodlić w naszych innych normalnych modlitwach, taki element warto by było wpleść w to wszystko. I sugeruję i proszę, żeby na bazie pracy różnych organizatorów, Jerych, tych modlitw Błękitnej Armii, która w zasadzie jest taką błękitną armią, ten nieustający różaniec to jest odłam Błękitnej Armii w Polsce. Ja też do niej należę, ale ja jestem tutaj biernym członkiem. Nawet nie wiem, kto jest szefem. <clears throat> Po prostu raz w tygodniu się modlę. Kilkadziesiąt lat temu zostało to zapisane przez całą godzinę. I teraz sobie myślę, że dobrze było, żebyśmy się mogli tutaj spotkać, porozmawiać, w jaki sposób rozwiązać ten problem, bo co z tego, że cud będzie, jak nie zostanie zapisany, uznany, żebyśmy umieli określić warunki brzegowe i nie czekać na to, tak jak święta Jadwiga, na przykład Andegaweńska, królowa Polski, która zmarła w roku 1399, dopiero w XX wieku zostały przeprowadzone jej procesy beatyfikacyjne i kanonizacyjne. My jako jeszcze żyjący, mam nadzieję, znajdziemy tak tyle sił, mimo przeróżnych trudności, bo one zawsze są, zło czuwa cały czas, <clears throat> żebyśmy mogli na stół położyć, również położyć przed społeczeństwem listę cudów. Chciałem powiedzieć, że zapytałem o listę cudów kiedyś w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia i w Częstochowie. No i okazuje się, że w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia jest znacznie więcej niż w Częstochowie. Jest na liście kilkaset cudów. A czasy w tej chwili są takie, że bez modlitwy społeczeństwo polskie się rozleci. Mamy wewnątrz i zewnątrz tyle wrogów, że trzeba się ratować drogą Pana Anatola, modlitwą. I chcę jeszcze powiedzieć, ja tak za często się nie modliłem, odmawiałem sobie tam jeden różaniec dziennie. No ale zostałem w pewnym momencie przymuszony życiem do tego, żeby modlić wcześniej, częściej. No i chciałem powiedzieć, że na pewnym etapie, jak tych różańców jest już kilka, to jest to trochę inna modlitwa. Jak się po raz piąty czy ósmy Odmawia na przykład drugą tajemnicę radosną, gdzie rozmawiamy z świętą Elżbietą, ze świętym Zachariaszem, ja go uważam za świętego i z największym świętym, świętym Janem. <clears throat> To ta rozmowa ma inny wymiar. I myślę, że ten wymiar to cały czas miał na czole wypisany Anatol. Wiele godzin z nim przegadałem i coś, co podkreślam jego cechę. On patrzył realistycznie na rzeczywistość. Tyle razy w różnych sytuacjach dostał po głowie. I Matka Boska go z tych różnych sytuacji, co wszyscy tu chyba wiemy, wyprowadzała, ale również z jego udziałem, z jego wolą, z jego chęcią i zrobił wszystko, co potrafił. Mógłbym mówić jeszcze dłużej, ale szczęść Boże, będzie dobra koronka. Hej!